Cześć! Ostatnio do Best Hunters dotarła dostawa Ghost, to jest nowa marka. Oczywiście mówimy o Ghoście od akcesoriów typu ładownice, kabury. Omawialiśmy już wcześniej większość tych produktów, a dzisiaj chciałbym spojrzeć na ładownice, ponieważ ładownice do nas dotarły różne. Przede wszystkim oczywiście ładownice pistoletowe, o których zaraz sobie szerzej opowiemy, ładownice karabinowe i ładownice do strzelb, do strzelb pudełkowych, ale również mamy ładownice do strzelb powtarzalnych i samopowtarzalnych z magazynkiem rurowym. Także co trzeba przede wszystkim wiedzieć, kiedy chcemy wybrać ładownicę? Przede wszystkim musimy wiedzieć, jaki chcemy mieć montaż na tej ładownicy, czyli formę zapięcia ładownicy do pasa. W przypadku klipsów, bo mamy tak zwany D-clip, który charakteryzuje się tym, że możemy go po prostu otworzyć bez użycia narzędzi i zdjąć z pasa czy zamontować na pasie. Dodatkowo D-clip ma tutaj takie e, ząbki, które sprawiają, że on po prostu stoi w miejscu na tym pasie i się nie będzie przesuwał podczas biegania. Bardzo skuteczna forma montażu. Drugi klip to jest klip dokręcany. Tutaj nie mamy możliwości zdjęcia tego bez narzędzi, po prostu musimy odkręcić te cztery śruby i wtedy możemy zdjąć. Natomiast te dwa typy, które występują we wszystkich ładownicach, o których myślimy w kontekście Ghosta, mają jedną bardzo fajną cechę, mają tutaj możliwość regulacji szerokości, żeby dopasować do pasa od pięćdziesięciu pięciu, a w najniższym ustawieniu to jest około czterdziestu milimetrów. Co oznacza, że możemy ładownicę tego typu montować i na pasach sportowych, jak i na pasach taktycznych. Jest to bardzo fajne rozwiązanie i moim zdaniem sprawdzi się dla większości użytkowników, niekoniecznie strzelców sportowych, ale również strzelców em, taktycznych, rekreacyjnych. Natomiast jeszcze jest trzecia forma, która również występuje w tych ładownicach. Jest to forma z obniżeniem, czyli tutaj też mamy oczywiście montaż do pasa, na śruby, natomiast tutaj mamy już na stałe czterdzieści milimetrów. Jeżeli chodzi o ładownice karabinowe, są one z materiału termoplastycznego, prawdopodobnie jest to Kydex. Natomiast główną cechą tych ładownic jest ich uniwersalność, ponieważ przede wszystkim mamy regulowaną retencję za pomocą czterech śrub. W środku jeszcze mamy taką sprężynę, która nam dociska magazynek, sprawiając, że po prostu trzyma się bardzo pewnie. I oczywiście w wypadku wszystkich kabur karabinowych mamy tutaj możliwość zmiany kąta, więc możemy dopasować tę ładownicę do swoich potrzeb. W przypadku ładownic do strzelby, tak jak i w wypadku ładownic takich na szelsy bezpośrednio, czy na magazynki strzelbowe, również mamy możliwość ustawienia kąta i też mamy te same montaże. I w wypadku magazynków do strzelb pudełkowych również mamy możliwość ustawienia retencji i również mamy tutaj w środku sprężynę, która nam dociska magazynek.
Co ciekawe, mamy magazynki do różnych strzelb, między innymi na przykład jak ta do Derry. Natomiast w wypadku ładownicy bezpośrednio na shellsy e, mamy tutaj e, blokadę w postaci blachy sprężynującej i szczerze powiedziawszy bardzo skuteczne rozwiązanie. E, shellsy trzymają się pewnie, natomiast również łatwo je stąd wyjąć, kiedy mamy taki cel. Jeżeli chodzi o magazynki sportowe do pistoletów, no to mamy kilka typów. Przede wszystkim standardowe magazynki, które występują w różnych kolorach i też mamy montaż klips D, czy taki zwykły klips. Również mamy do P C C, czyli tutaj nie ma dna i jest wszystko obniżone za pomocą takiej, takiej nóżki. Również różnego typu montaże znajdują się w wypadku tych ładownic. I tutaj mamy ładownicę magnetyczną, gdzie po prostu przyczepiamy magazynek na magnes, żeby szybko pobrać podczas przebiegów. Te ładownice również występują w wersji, gdzie mamy tutaj zamontowany magnes, żeby po prostu mieć dwa w jednym. Warto również zwrócić uwagę na serię trzysta sześćdziesiąt. Ta seria charakteryzuje się tym, że w zestawie mamy tak naprawdę dwie ładownice i jeden montaż. Możemy sobie na podstawie własnych potrzeb wybrać, czy chcemy mieć ładownicę, która jest zamontowana na węższym boku, czy chcemy mieć ładownicę, która ma montaż na szerszym boku. Dostępne są również ładownice, nazwijmy to bardziej taktyczne, które mają takie klapy, które blokują nam magazynek w sposób całkowicie mechaniczny. Montaże są również, występują i montaże typowo, przez które musimy przewlec pas, ale są również klipsy obrotowe. Wszystkie omawiane produkty są dostępne w naszym sklepie internetowym w w w kropka best hunters kropka p l. Tutaj oczywiście znajdziecie jeszcze więcej produktów, ponieważ nie wszystkie byliśmy w stanie tutaj omówić. Po prostu ta, ta oferta jest bardzo szeroka i każdy znajdzie na pewno coś do swoich potrzeb, do swoich oczekiwań. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.